Świątek na prawej stronie. Damian Świątek do Mateusza Kapusty. Tomasz Skałbania. W polu karnym bardzo ładnie broni Krapisiński.
Gruchała.
Strata. Za bardzo indywidualnie teraz kontra 3 na 1. Musimy wracać. Jezus i broni Hamryszczak.
Leż.
Rzymian, albo przynajmniej Sanhedrynu dla gracza z numerem 16. Krapisiński mocne uderzenie. Udało mu się. Tomasz Bielach do Świątka. Świątek do Kapusty! Musi być bramka, broni Gruchała. Ale teraz Burkat przejął tą piłkę. Burkat do Klima musi być! Ale ponownie broni fenomenalnie. Tym razem Burkat się w to wszystko wplątał.
Nie podaje już.
I kontra AZS-u. Musimy wracać 2 na 1. Czy zdąży Karaś? Jezus i gol! Wcześniej. I znowu kontra 2 na 1. Hamryszcza i teraz po rykoszecie 2-0.
To już za fatalne.
Jeszcze raz Klim, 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 Karaś. I Jezus na prawej goni go Klim. Broni Hamryszczak. Cholewicki. Krzysztof Cholewicki. Uderzenie z dystansu. Pewna obrona Hamryszczaka.
Ata
I 2 na 1. Czyżby to koniec naszych marzeń o powtórzeniu wyniku sprzed roku? A nie, mamy Krzyśka Szale, który nie...
musi podać.
I po zawodach. Po zawodach niestety. Świątek. Skałbania. Kapusta! Ach, ależ teraz bramkarz AZS-u to obronił. Ale co zrobić? Taki jest sport. No chyba, że teraz Skałbania, Cholewicki i piłka nie wpada do siatki. Klim już na połowie rywala. Z dużego palca minimalnie ta piłka przeszła obok prawego słupka bramkarza AZS-u. I jest kontra. Chrapisiński 3 na 1. Broni Klim. Szanuje.